Firma hiszpańska, która od 2 lat współpracuje z Zespołem Szkół Przemysłu Mody i Reklamy imienia Reymonta, zgłosiła się do tej placówki z pomysłem, aby zorganizować kolekcję,
Która jest właściwie z papieru, który jest naklejany na panel podłogowy czy też ścienny. Z reguły się nie zastanawiamy, skąd to się wzięło, prawda? A to jest po prostu papier. No i z tego powstała kolekcja. Kolekcja, no właśnie, nie odzieżowa, tylko kolekcja papierowa. Chodzić w tym to za bardzo się nie da, bo panel jest jednak po to, żeby chodzić po nim, a nie w nim. Niemniej jednak chodziło o to, żeby pokazać kreatywność nauczycieli i młodzieży. Jak można to wykorzystać chociażby w celach marketingowych czy CSR-owych, żeby po prostu pokazać coś zupełnie innego. I stąd pomysł na powstanie tej kolekcji.
którą dowodziła Wioletta Podsiadlik.
Bardzo ciężki był materiał. Ten papier był bardzo delikatny, on nawet w rękach nam się rozwalał całkowicie, nie mogłyśmy tego okiełznać, ale oczywiście, jak dobrzy fachowcy, to daliśmy radę.
Czy był sens robienia kolekcji nie dość, że papierowej, to na jeden pokaz?
Oczywiście, że jest sens, bo przecież możemy zobaczyć, jak to pięknie wygląda, możemy się twórczo wyżyć. No przecież gdy malarz maluje obrazy, też w nich nie chodzimy, ale je podziwiamy. Też to jest traktowane taka kolekcja jak sztuka po prostu. Na wybiegu pięknie jest to wszystko razem skomponowane, na modelkach pięknie wygląda.
Prezentacja niecodziennej kolekcji spodobała się na tyle, że zrodził się kolejny pomysł, aby stworzyć kalendarz. Zdradzimy, że modelki dały się fotografować w sądzie rejonowym w Częstochowie. Nikt nie został aresztowany.
Pani prezes Cencora zgodziła się, żeby wykorzystać te piękne, minimalistyczne wnętrza, jak i również sam gmach do zobrazowania tejże kolekcji. Bardzo się cieszymy z tej pracy, no niemniej jednak jest w niej również bardzo smutny wątek, że to była ostatnia praca, sama sesja zdjęciowa Adama Markowskiego, naszego nieodżałowanego nauczyciela i świetnego fachowca zarówno z grafiki, jak i z fotografii. W każdym razie w ten sposób również uświetniliśmy jego dorobek. Sam kalendarz jest naszym kolejnym krokiem do pokazywania, że Reymont jest kreatywny i że jest wiarygodny zarówno dla młodzieży, jak i dla firm, które z nami współpracują.